Cześć! Dzisiaj mamy taki kinkiet, lampę L E D. Tak to wygląda. Ściągamy sobie pokrywę i co widzimy? Boom! Zobaczymy. Więcej usterek nie znaleziono. Pomierzymy miernikiem. Dobra, przetwornica na razie odpięta. Mam tutaj taki miernik prosto z Chin do L E D-ów. Zaraz sobie sprawdzimy, czy L E D-y działają. Uuu. Coś to nie styka. Dobra, działa. sześćdziesiąt woltów. A ten jeszcze raz sprawdzimy. sześćdziesiąt woltów. Czyli L E D-y są dobre. Dobra, przetworniczka z lampy. To mi się ta ostro nie chce ustawić. szesnaście watów. Robimy pomiary. Opornik dwa dwa ohma. Nie ma przejścia. Tu jest boom. Kondensator będzie wymieniony. Mostek prostowniczy. Nie ma przejścia. Jest. Jest. Zwarcie. Mostek już jest przygotowany. Opornik, kondensator do wymiany. Reszta elementów nie ma tutaj zwarcia nigdzie. Czyli prawdopodobnie było przepięcie w sieci, walło w opornik, mostek się uszkodził. Miejmy nadzieję, że ten driver nie dostał. Zaraz to wymieniam. Więc tak, elementy mam zdemontowane. Opornik jest wypalony, mostek spalony. Kondensator jest raczej dobry. Z czego zmierzymy. Ten ceram M K T jeszcze jest też dobry. Więc wyczyszczę tą płytę. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Jest jak nowe. Aceton, tylko aceton. Wiadomo, że oznaczenia schodzą, ale to nie ma znaczenia akurat większego. Jeszcze sprawdzimy sobie tego elektrolita, jak on wygląda. trzydzieści jeden mikro, trzydzieści trzy by miał mieć, zero przecinek sześćdziesiąt pięć, nie ma tragedii. Tutaj sprawdzimy jeszcze tutaj M K T, sto nano powinno być, dziewięćdziesiąt pięć, ten nowy ma dziewięćdziesiąt osiem. W sumie mógłby zostać. Dobra, tyle. Pierwsze podłączenie, sprawdzimy to przez żarówkę, żeby nam to nie wybuchło.
No i pięknie. No i działa. Nie ma zwarcia. Myślę, że zakup bardzo fajny. trzydzieści złotych. Naprawa dwadzieścia minut. I świeci. Jeśli się podobało, łapka do góry. Cześć!